Aptek w Polsce jest coraz mniej. To skutek m.in. Apteki dla Aptekarza, czyli przepisów, które miały uregulować rynek aptek, a doprowadziły do zamknięcia 2000 aptek w Polsce. Jednak ustawa, którą PiS wprowadził praktycznie tylnymi drzwiami, odbija się przede wszystkim na pacjentach. Beneficjentami przepisów była, o czym wyraźnie mówił profesor Dudek, Neuca, posiadająca około 30% rynku w Polsce.
Tu chodzi o kontrolę, która jest konieczna, bo ryba się psuje od głowy, czyli możemy powiedzieć, że właśnie tu, w tej sferze produkcji, później dystrybucji w skali hurtowej, a dopiero na końcu na tym rynku już parterowym, detalicznym. Ja podtrzymuję swoje twierdzenie, że widzę tu niespójność ustawodawcy. Nie można jakoś sztucznie dzielić tego rynku na kilka warstw. Zostawmy hurtownię sobie, niech sobie tam hulają, niech się pozbierają, ale patrzymy na ręce skrupulatnie tym, nazwijmy to, podmiotom indywidualnym. Nie, albo, albo. Jeżeli rzeczywiście chodziło o porządkowanie tego rynku, to absolutnie nie można pobłażać podmiotom dużym. Komu więcej dano, tego też więcej się wymaga. Tak bym to spuentował.